Nie zapomnij ocenić filmu. No i co? Witam Was serdecznie po raz kolejny, Kramer Wykopki. Jadę po Sebka z wolskich detektorystów i po Robercika i lecimy. Na co? Na nocne wykopki. <laughs> Także mam nadzieję, że będziecie oglądali, bo coś ostatnio słabiutko, słabiutko. Do zobaczenia. Narkus wykopkowy przyszedł. <laughs> To co?
Siemaneczko, lecimy, lecimy.
Lecimy. Lecimy, lecimy, nie śpimy. No i konkurs na pierwszą monetkę wygrany. Jeden fenol cesarstwo. Ładny stan. Bardzo ładny stan. Który rok to teraz wam nie powiem, bo mi jest jakieś rękawiczki chyba lewą wziąłem, znaczy prawą na lewą rękę. No ale później zobaczymy. tysiąc osiemset coś tam. Trzeci dołek, trzeci dołek i pięć groszy między wojnie. No jest dobrze, zaczyna się. Może dziesięć minut na polu jesteśmy. No z tej strony to ciężka sprawa, ale rocznik chyba trzydziesty ósmy albo chyba tak. No fajnie. Fajnie jest petarda, jest super. <laughs> Dobrze jest, dobrze. Zobaczcie, jest petarda. Kino. Coś tam Europa. Kupon. Tylko... Kurde. Żeton do kina. Żeton do kina. Bilet wejściowy. <laughs> dziesięć bonów, no coś wspaniałego. Ale fant, kurde. <laughs> Drugi mój żeton do kina. Ale fant, jestem ciekaw, który rok. Eee, no piękne pole. Posłuchajcie, piętnaście minut na polu, piętnaście minut na polu. No na razie, bo szkoda czasu. Trzecia krągłość na tym polu, aczkolwiek tej wam nie odczytam. Nie wiem, co to jest. Chyba kopiejka. Zobaczymy później. Coś od czegoś padło. Nie wiem, czy to kawałek jakiegoś. No nie wiem, co to jest. Dosyć lekkie, jak jakaś zawieszka, jak jakiś, nie wiem, kawałek kolczyka. No nie wiem, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia.
No ale następny fant. I jest jedna druga kopiejki tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty dziewiąty bodajże. Zajeździk, ale następna monetka, następna monetka. Oj, te pole zaczyna dawać. Jest super, jest zabawa. No i pierwsza plomba dzisiaj. Duża ołowiana. Radziecka. No i co? Kawałeczek srebrnej łyżki jest. Sreberko na bank. Ciężkie. No. Zaraz zobaczymy, może druga część, część gdzieś wpadnie. No, jest dobrze. No i co? I pierwszy guziczek mi się trafił dzisiaj. Nie wiem, czy to nie zajazd carskiego. No, z łóżkiem, ale no, zajechany. Przeokrutnie. Przeokrutnie. Wydaje mi się, że carski. No to lecimy, lecimy, nie śpimy. Oj, piękny guzik się trafił, piękny. Co prawda muszę go... Nie widzę, kurde. Ale... Oj, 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 oj. Z łóżkiem. Pompowaniec. Czekajcie, korona. Korona, dwa lwy bodajże. Czy dwa konie. No, muszę to zidentyfikować, bo teraz... Teraz nie widzę. Także, moi drodzy, sprawdziłem, co to za guzik. To brytyjski guzik wojskowy. Wzór tysiąc dziewięćset jeden. Herb brytyjski. Noszony przez oficerów. No fajnie. Fajnie, jeszcze takiego nie miałem. Jest super. A wiecie, że guziczki to ja. O, ulala. No, także lecimy dalej. No teraz padła taka sprzączka, klamerka. Nie wiem, czy to konina, czy jakiś od plecaka, od coś w tym stylu. Robert też dzisiaj taką znalazł, tylko trochę większą. Chłopaki też ryją, także cały czas coś wychodzi. No i zaraz po tej konince wskoczył jakiś zajeździk.
Patyna, ale trochę obrośnięty. Może będzie można wyczyścić, doczyścić, to zobaczymy. No wyszedł teraz guziczek następny, ale w stanie <laughs> agonalnym. Agonalnym. Teraz to nie monetka. Coś owalnego wpadło, delikatnie takiego. Nie mam, nie wiem co to jest. Coś sporego. Cholera. Nic nie widzę. Nie wiem, czy to jakaś blaszka, czy... No i następny zajazd. Niestety. Hm. Ale sobie pochodziliśmy już przed dwunastą jest, także zaraz spadamy do domu. Która godzina?
Pierwsza?
No, pierwsza godzina.
I dobrze pokopane.
Pierwsza godzina, jeszcze tu... O, prze, przeglądanie fantów.
No same te.
No teraz złom ci oddam.
Almaz.
<laughs> Pokaż lepiej te, te fajniejsze fanty.
Mm. Pudełeczko.
Ale kurczę.
O, może szyld?
O, o.
Młotek ci wrzucę.
O, wrzuć, ja też mam jeden, tylko mam taki trzy razy większy jak to.